Dzisiaj o 20 Fame MMA 21. Oto moje typowania. Walka wieczoru. Tomasz Adamek versus Patryk Bandura Bandurski, boks w dużych rękawicach. Adamek wygra na 100%, zawodowiec to jest. Co-main Event. Alan Kwieciński versus Michał Pasternak, boks w dużych rękawicach. Wiadomo, Michał Pasternak wygra 100%. Karta główna. Rafał Tejkwan Górniak versus Robert Pasut. K1 w małych rękawicach. Wygra Pasut. Walka. Adrian Cios versus Tomasz Strachu Oświeciński MMA. To będzie Tomasz Oświeciński wygra. Maciej Kaczor BRS Kacmar versus Mariusz Hejter Słoński. K1 na gołe pięści. Wygra Kaczor. Grzegorz Grech Ganczewski versus Piotr Seri Seriga. W MMA by walczyć. Wygra Seriga. Jakub Azdus Matowiecki versus Miłosz David Boras. K1 w małych rękawicach. Za bardzo ich nie znam. Wygra Azdus. Dominik Kareson Cyburski versus Jakub Guzik Symański. Boks w małych rękawicach. To wygra. Zobacz, nie znam ich, ale Kareson wygra. Dominik Mrozowski versus Rafał Młody Ninja Sobonkiewicz. K1 w małych rękawicach. To ja bym stawiał. Nie znam ich, ale bym postawił na Mrozo. Klaudia Syguła versus Ewa Piątkowska, boks K1 MMA. Wygra Ewa Piątkowska. No to na tyle. 8, na karcie walk 8 jest. 8 walk. No to żegnam się z wami. Do zobaczenia. Napiszcie w komentarzu swoje typy.